Siema, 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 a więc otwieramy tym razem włas i wchodzimy do magazynu. Pyk. Dadam. I wyłazimy. Co my tu mamy? Jakoś nie wierzę, że nikt nas tu nie zobaczy. Na środku ulicy. Ładnie się tu urządzili. Zero trupów. Czysto.
Where is everybody? There should be guards patrolling.
No, powinni tu być patrole.
It's just strange is all.
I think I see one.
Chyba widzę jednego. Może tu już zombie się wdarły.
Okay. Me and Kenny will sneak up, try to take him out quiet. The rest of you wait for
Dobra, idziemy go zaatakujemy.
Everybody got it? Okay, Kenny, let's do this quiet. No shooting unless there's no other choice.
Dobra.
Right behind you.
A ten snajperkę ma. Jakoś nie wierzę, że mi się uda go po cichu zdjąć. Ale trzasnę go toporkiem. Jebut!
What the fuck?
LOL. Czyli jednak tu są zombie. Wdarły się. Ale jaja. A każdy myślał, że tu jest schronienie z ludźmi.
Walker doing inside here?
O fuck.
Get inside, fast!
Tu jest w cholerę szwendaczy, że tak powiem. A my myśleliśmy, że to bezpieczne miejsce. A tu jednak nie jest tak bezpiecznie, jak myśleliśmy. Ale wałek. Wow. W jakiej szkole jesteśmy?
Fuck! Fuck! Do you think they saw us?
Nie wiem.
Your guess is as good as mine.
Dobra, swoją odpowiedzią nastraszyłeś Clementine. Boże, co mnie ta Clementine obchodzi?
What the hell happened here? I thought this place was supposed to be secure.
What always happens, I guess. In the end, the dead always win.
Oh man, we are so screwed.
<laughs>
No, this is good.
To nawet dobrze. Co w tym dobrego?
How the fuck is this good?
Before, everyone in Crawford was smart and they had guns.
Wcześniej miał tu każdy rozum i broń. Teraz to tylko głupie mięcho.
Trying to look on the bright side here.
I agree. So long as we don't let them box us in, we can still do this. The plan hasn't changed.
Nadal mamy szansę. Dobra, ciekawe co teraz zrobimy.
Every time walkers show up, the plan changes. Do you even have any idea how many of them are out there?
No. You want to do a head count? Or do you want to get what we need and get the hell out of here?
Ten też tylko marudzi.
I think I know which way to head.
Dobra, idziemy za grubaską.
I got a bad feeling about this.
Mam złe przeczucia. A ty jesteś lewy.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Wow, czemu tam jest X? Pewnie tam są zombie, bo nawet je słyszę. I co teraz?
Just keep moving.
Nie zatrzymujmy się, tak łatwo powiedziane.
Here.
Tutaj. Tak, bo ty wszystko wiesz oczywiście. No właśnie.
Looks okay. Everybody in.
A tu zaraz coś mnie wciągnie. Łe. Nie wiem, co tu się dzieje. Miało tu być bezpiecznie, a jak widać zombie są na każdym kroku. A my idziemy szukać naszych zapasów, akumulatora i benzyny. A ta typka mnie wkurza, jakoś tak dziwnie wygląda. No i co my tu mamy? Rybki na ścianie, wow, broń. Broń, gdzie tu jest broń? Zamknięte.
Figures.
Boże, też ciężko wyważyć drzwi. Tablica. To jakieś taktyki.
Looks like they were using this room as some kind of command center.
Ale fajnie.
Okay, so now what? Where do we start looking?
Dobre pytanie, gdzie zaczynamy? No.
Here.
Tutaj. Ty wiesz wszystko, nie?
Just give me a sec.
Dajcie mi chwilę, ona zaraz to rozgryzie. No pokaż, co tam masz. Paliwo, leki, paliwo?
Where can we find some fuel for the boat?
There's a maintenance shed across from the playground here.
Po drugiej stronie placu zabaw jest szopa z narzędziami.
If they were storing fuel, that's probably where it'll be.
Dobra, jeszcze mi chodzi akumulator.
Any idea where we could find a battery?
Maybe at the auto shop. There used to be one in the alley outside the fire escape.
A, wszyscy jak ogarnięci.
Yep, it's called Herman's. You can't miss it.
What about the medicine?
A leki?
Right here. Nurse's station. They were using it as a medical facility.
No to trochę mamy do zwiedzania.
How do you know that?
Skąd wiesz? A ona tu była.
Just makes sense, doesn't it?
Ona coś kręci.
Okay, I'll make the run to the maintenance shed for the fuel.
O, będziemy się rozdzielać.
It'll be faster if I go with you. I can take you right to it.
I'll come too.
No, two people's enough. You stay here, see if you can use any of those tools we brought to get that armory door open.
Ty zostań tutaj i sprawdź, czy nasze narzędzia pomogą dostać się do zbrojowni.
They might need to Shoot our way out of here.
I'll go for the medicine.
I'll come with you. I know what to take.
No, typka pójdzie po leki,
Okay. Guess that leaves me to go find us a battery.
a ja pójdę z Clementine szukać akumulatora.
I'll go with you. Watch your back.
Okay, we've got a plan. Everyone be careful. Stay close to one another.
Czemu oddałem toporek, a ja?
We'll all meet back here. Good luck.
No to super. Każdy w swoją stronę. Ta Clementine trochę tutaj niepotrzebna, ale wziąłem ją ze względu na to, że może zginąć.
What about me? What can I do?
Bo jej nie lubię.
I need you to stay here with Ben and watch over our command center. I'm putting you in charge of it, okay?
No pilnuj z Benem.
You're leaving me with Ben?
I'm not leaving you with Ben. I'm leaving him with you. Understand?
No zostań.
Oh, okay.
Back before you know it.
No i gitarka. Tu są drzwi. Pyk. Tylko trochę nie wiem, gdzie iść. Wczytywanko mamy. Dobra, nie wiem, idę przed siebie. A ty na pewno trafię. Mogłem jednak popatrzeć na tą mapę. O, tam stoi typka.
The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not?
Idziesz czy nie? No idę, gdzie ty jesteś? Czekajcie, czekajcie. Ona chyba tu w prawo poszła. Wyjście na uliczkę. Nie wiem, czy tu, czy nie.
This must be the door to the alleyway where the auto shop is.
Ale gdzie jest Molly?
But where the hell is Molly?
No bo ona musi lecieć jak zwykle. Tup, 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 tup. Fajne zejście, a tam idzie zombiak.
Molly, you out here?
Molly. Czy ona zawsze tak musi lecieć?
Guess I'm not going that way.
Dobra, idę gdzieś tą alejką. Co tam pisze? Co tam pisze? Kurde, nie przeczytam. Wow, ktoś tam przepałęzał. Dobra, wchodzę tu. Dziura. Ale co mi z tej... O dobra, wejdę. Pewnie to się załamie. Skacz! Pięknie. Tu mnie gdzieś zaraz zombie zaatakują. Drzwi do warsztatu. Otwieraj. Tak, jak zwykle nie masz siły. Wow.
Damn, it's jammed tight.
Zepsute. I co ja teraz robię? Nie bardzo wiem. Tu z boku raczej nic nie ma. Aż popatrzę.
Must be the entrance to that auto shop where Bree said we'd find that battery.
No tak, tylko co ja teraz mam zrobić? Jeszcze raz spróbuję.
I'm gonna need something to pry that door open.
Potrzebne mi coś do podważenia tych drzwi. No ale co ja mam... Kurde, nie mam czym. Tak więc idziemy gdzieś tutaj, może coś będzie.
Ogrodzenie. Ale tam są tylko zombie.
Better not get too close.
Lepiej się nie zbliżać. Kurde, to skąd ja to mam wziąć? Wow. Truposz spadł.
Leave him!
Zostaw go. Nah.
He's mine.
Spider-Man. Gdzie ty była?
Where the hell have you been?
Ona jest jakaś upośledzona. Zostaw go, idiotko, on nie żyje.
Molly?
Molly jest upośledzona, o.
Molly!
What?
Co? Chyba już po nim.
I think you got him.
One more!
Jeszcze raz. Ona ma downa jakiegoś.
He's wearing medical scrubs.
Ma lekarskie ciuchy, jakiś doktor.
Some kind of scientist or doctor, maybe?
Yeah, well, he ain't shit now.
Już nie... <laughs> Ona jest spoko. Znalazłeś jakieś wejście?
Did you find us a way in?
Yeah, but the garage door's jammed.
Tak, ale drzwi są uszkodzone.
Can't raise it.
No podłóż coś.
Not a problem. Look what I found.
Patrz, co znalazłem, co masz? O, lewarek.
Oh yeah, that'll work.
O, tam zombiak idzie. A nawet więcej. O Boże, boją się dwóch zombiaków. No, trochę więcej ich jest tu. Może trzech? No podważaj to szybko. I będą lewerować.
Come on!
Kręć. Kręć, kręć, kręć. Ku, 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 szybko, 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 bo idzie, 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 idzie. Idzie, idzie. Dobra. I włazimy. O, ten ożył. Przecież doktorek nie żył. Coś słabo mu ten łeb rozwaliła. No fajnie, że oni tu nie wejdą. Dobra, szukamy akumulatora.
Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door.
Dobra, spoczko foczko. Szukamy akumulatorka. Może tu? Otwórz machę. No ja tu akumulatora akurat nie widzę.
Well, I can see where the battery should be, but it's not.
Perfect.
Świetnie. Dobra, sprawdzimy w drugim aucie. Coś tam miga, alarm chyba.
I can't reach it up there.
Nie sięgam. Dobra, wąż hydrauliczny, to raczej nie to.
Looks like it's the hose for the lift hydraulics.
Tu jest podnośnik, panel kontrolny. Obniżymy go.
No power.
No nie, no jeszcze zasilania nie ma, fajnie.
Drzwi do biura.
It's locked. No way in.
Zamknięte. Ajajajajaj, niedobrze. Tu nie ma zasilania.
More of Crawford's rules. How did anybody live like this? I'd rather take my chances on the outside.
No i trochę mam wała. Dobra, bierzemy jakiś wąż.
Don't think I can pry that hose apart with just my hands.
Samymi rękami tego nie zrobię.
Maybe if I had something to cut it with.
Gdybym miał czym to przeciąć. Kurde, tu nie ma nic do przecięcia takiego. No to mam trochę wała. Może z nią pogadam. Daj mi coś.
Something you need?
Do czegoś się walę? Mogę pożyczyć twój hak?
Think I can borrow that hook thing of yours?
I don't know. Hilda and I have been through a lot together.
Dawaj hak.
Hilda?
That's what I call her.
Hilda to i hak.
Don't judge.
Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch.
No dawaj Hildę.
I got your promise now.
Trzymam cię za słowo.
Not a scratch.
Żadnej rysy. Idziemy przeciąć. Nie wiem, po co ten wąż przecinamy. Ale zaraz się dowiemy. Hilda, atakuj. No i co nam to dało, że to wyciekło? Aha.
I did it.
Tylko że tam coś...
Whoa, whoa!
Oj! Mówiłem, że alarm jest?
That's probably not good.
No shit!
I'll try to hold him off. Hurry!
There's the battery.
Jest akumulator.
Finally something goes right.
Dobra, bierz.
Still attached to the terminals.
Ciągle jest przymocowany.
Still attached to the terminals.
No. Łap za kabla. Jeden. Pyk, zdjęty.
Got that one off.
No i fajnie, alarm się wyłączył, bo żeśmy odłączyli akumulator.
It's off.
Tak więc teraz go bierzemy. Tak, akumulatory
Got it.
Good job, but we still got a problem here.
są ciężkie.
Put it in here, I'll carry it.
Włóż go tutaj. Tak ona sama ucieknie.
Okay, follow me.
No uciekamy.
Move your ass!
Rusz dupsko. Właś. O ty gnoju. Taki co teraz? Trochę ich tu dużo.
Great, now what?
Skylight.
Szyba.
It's shut.
Shoot it out!
Zamknięta. Pyk, strzelamy. I po niej. Wchodzimy. Pyk. Dawaj rękę. Za łapę. No i co? I chyba po wszystkim. Mamy wczytywanko i wracamy.
Okay, so now we're on a roof.
Do you ever stop complaining? Come on.
Ruchy. Ciekawe, jak teraz się tam dostać. He! Przecież ja tak w życiu nie doskoczę, dawaj mi haka.
Come on, what are you, chicken? Jump!
Skacz, jakoś nie wierzę w... Nie wiem, nie wiem.
I don't know, man.
No skacz. O, udało mi się o dziwo. Dobrze nacisnąłem przycisk, miałem to wszystko puścić. Ale jako tako się złapałem. Macie wszystko, czy nie macie? Zobaczymy, kto przyszedł. Kogo my tu mamy? Dach zawalony.
Come on.
Later. Something I gotta do first.
Muszę coś zrobić.
What?
Ona jest jakaś podejrzana.
Catch you later.
Wait, you've still got the battery.
Dawaj akumulator.
Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class.
Molly! Damn it, what the hell is she doing?
A to. Upośledzona Molly. Teraz wracamy, tylko nie wiem, gdzie to było, w którą stronę. Czy to było tutaj, czy nie tutaj? Bo już się trochę pogubiłem. Jeju! Ale mnie wystraszyli. Wow, ale się wystraszyłem.
Fuck! The doors won't close all the way!
Lee, do something!
Strzelaj, pyk.
We got it!
Break the door with something!
Zablokuj czymś, toporkiem. Hu, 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 szybko. E. Wow, ale mnie wystraszyli, naprawdę. Ja sobie idę, a tu ci pyk.
It damn well better.
There's so many of them.
Ale się wystraszyłem.
You got the fuel.
Let's not start high-fiving each other just yet. Let's get the hell back to the classroom.
Wracajmy do klasy.
Give us a hand with these fuel cans. They weigh a goddamn ton.
O, ale się mnie przestraszyli, normalnie myślałem, że zawału dostanę. Idę, idę, a tu jebut. Teraz się na mnie wydrze, że nie mam akumulatora.
You're back!
Yeah, and we made out pretty good, too.
Great work, Kenny.
A ten jeszcze nie otworzył tych drzwi?
How you doing with that door?
Not so good.
Here, let me give you a hand. Did you get that battery yet?
Pomogę ci, tak jest. Tak, mam go, magomoli.
Yeah, Molly has it. She should be back here soon.
She'd better be.
Oby. No i co teraz? Co my tu mamy? Książki, telewizor, ulotki. Nie wiem, co może być przydatne. Dobra, porozmawiam z nim. Ben, chodź tu.
What do we still need?
We already got the fuel and the battery.
Mamy już benzynę, akumulator. Kiedy znajdziemy lekarstwo, możemy ruszać w drogę.
Once we find some medicine, we'll be good to go.
No właśnie, brakuje nam ludków.
So where's this battery you found?
Molly has it. She ran off to do something.
Well, she'd better bring it back here. I don't know why you trusted that girl with it. We hardly know her.
No.
She saved your life, didn't she?
Niepotrzebnie dałem jej ten akumulator.
Yeah, but what has she done for me lately?
Kurde, nie poczekaj, możesz mi z czymś pomóc?
No, wait. There is something you can help me with.
Jest coś, co nie daje mi spokoju.
Something's been on my mind. I could use your opinion.
Dobra, gadaj.
What is it?
It's Kenny.
O Kenny'ego.
Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better.
Kiedy pracowałem z nimi przy łodzi, poznałem go trochę i lepiej.
He's a good guy, you know? And it's eating me up knowing what I know.
Ale to, co wiem, nie daje mi spokoju.
I've been thinking about telling him the truth.
Ben, come on. This again?
It's my fault Duck and Katjaa got killed.
To przeze mnie Katia i Doug zginęli.
If I hadn't screwed up back at the motor inn, they'd still be alive.
Jeśli nie spieprzyłbym sprawy w motelu, wszyscy by żyli.
How am I supposed to just carry something like that around? I have to tell him.
Muszę mu powiedzieć.
Look, Ben, I really don't have time for this.
Nie, bo jak on mu powie, to on go zabije.
You don't get it, Lee. What am I supposed to do whenever he talks about Katjaa and Duck? Just nod and pretend like it wasn't my fault?
Dobra, to powiedz mu i może cię zabije, bo mnie wkurzasz.
I can't do it anymore.
There'll come a time when he's ready to hear it, but it's not now. Not yet.
I hear you. I'm gonna get back to this.
Rozumiem, wracam do roboty. Nie wiem, co mam szukać w tej klasie zbytnio. Dobra, popatrzę na wszystko. Lalki. Clementine, chcesz lalkę?
Creepy.
Okropne.
Might come back for these later.
Książki. To raczej nie.
Any reading material would be nice once we get on that boat. No power, no TV.
Dobra, jeszcze mamy telewizor. Co tu jeszcze mamy? Tu nic ciekawego, tu też nic. Drzwi też nie. Ulotki tu mamy. Czekajcie, jakoś to obejdziemy. Pyk. I znowu te oznaczenia dziwne.
Looks like they had quite a system here. Crawford's final solution.
Dobra. To jest jakieś może liczba. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, porozmawiam z Clementine.
You okay, Clem?
Yeah.
Tak, to co taka przyćpana?
This desk is just like the ones we have in my school. I know it's weird, but I kinda miss it, being in school.
Tęsknisz za szkołą? Chora jesteś na głowę?
Really?
Naprawdę?
I would have thought school would be the last thing you'd miss about all this.
No, I liked it.
Huh, what was your favorite subject?
History?
Historia.
Well, what do you know?
Historia jest nudna.
Mine too.
Where's Molly?
She had to go run an errand. She'll be back soon.
Mam nadzieję, że jest cała.
I hope she's okay.
Ja też.
She'll be fine.
Dobra.
She's pretty tough.
Do you think things will ever be normal again? Just like the way they were before?
Nie, wszystko nie wróci do normy. Zadajesz głupie pytania. Nikt tego nie wie.
I don't think anyone knows the answer to that, Clem. Maybe there's somebody out there working on a way to fix this, some kind of cure, maybe. There's just no way to know.
I hope so.
Dobra. Już skończyłaś gadać?
That's good. You hold on to that hope. It's the one thing none of this can take away.
Dobra, teraz jeszcze patrzymy. Klej. Po co mi klej?
Just a bunch of paste.
Sporo kleju. Globus.
Have to wonder what's going on in the rest of the world.
Ciekawe, co się dzieje na świecie, tak. W Europie nastał kryzys. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma ciekawego. Dywan to też nie. Nie wiem, może by się stało wyjść. Jeszcze porozmawiam z nią.
Bree?
Hey, Lee. Thanks for all your help back there. I don't think we would have made it without you.
Dobra, spoko.
No problem. We're all on the same team.
To co teraz mamy robić? Lepiej już pójdę.
I'll be back. Got some things to do.
Good luck.
Dobra, spróbuję wyjść stąd. W sumie nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie miałbym iść, ale się przejdę. Tup, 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 tup. Wszystko dokładnie zwiedzę. Aha. Tu są zombie. Idziemy trochę w lewo. Może spotkamy Molly. O, coś tu jest.
Shit.
<gasps> Ojo. O ja pitole.
Christa and Vernon must be trapped in there.
Dobra, wystrzelamy tych ich wszystkich. Pyk. Wow, wszyscy idą do mnie teraz fajnie. Zdychać. Dobra, chyba wszystkich już mamy. Są tam w środku, czy też nie? Siema. Jest tu ktoś? Błoj?
What the hell happened?
They wandered into the hallway after we got inside.
No właśnie, co się stało?
I think they must have heard us rooting around in here. The whole place is infested. They're everywhere.
Są wszędzie.
Calm down. I took care of them. What about the meds? Did we find what we need?
Yeah, that's our other problem.
Tak, to nasz kolejny problem.
Take a look.
Spójrz.
Looks like they were keeping all the prescription meds in that safe, locked up tight.
W sejfie, no to fajnie. Damy radę otworzyć na siłę?
There's no way we can bust it open?
Maybe with enough time, but I don't know how much of that we have. Be a hell of a lot quicker if we just knew the 4-digit combination.
Tak, czterocyfrową cyfrę. No to pewnie gdzieś jest zapisana.
Well, I doubt they just wrote it down and left it here for us to find. We should just try busting it open. We don't have any other choice.
Okay, you get started.
Dobra, zaczynaj, ja się rozejrzę.
I'll take a look around, see if I can find anything useful.
No, w końcu jakiś pomysł. Dobra, wiecie co, ja sobie teraz zapiszę i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy szukać czterocyfrowej cyfry do sejfu, tak więc do zobaczenia, cześć.